Dziś z wycieczką Sosnowskiego, ale u tego od barszczów. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Jakie to są łodygasy, łodygasy, patrzcie. Jakie to są drzewa. Ua! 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 Się posypało. Jo. Widzicie? Coś pięknego jak suche. <laughs> Pięknego. Ale. No, barszcz Sosnowskiego na sucho wygląda dużo przyjemniej. <laughs> Jakby stał pod koperkiem. <laughs> Tuż, tuż. Może trochę barszczu wam pozbieram na nasionka. O. Zanim zakwitnie. <laughs> Bo potem to jak najdalej od niego. O pierdziele. I to chwasty. Jakie chwasty do góry. Mm. Piękne. Powiem wam, że chcecie komuś dać kwiaty. Akurat takie to tylko jesienią. Proszę. Jaki ładny bukiet. Taki od serca normalnie. <laughs>